Siema widzowie! W dzisiejszym odcinku zbudujemy prawdziwy pociąg w Minecrafcie. Ja nie żartuję, da się stworzyć prawdziwy pociąg w Minecrafcie. I zanim wam to powiem, to wolałbym, żebyś u mnie zostawił lajka, suba z dzwoneczkiem pod tym filmem. I lecimy. Pociąg w Minecrafcie, tak jest. Będzie pierwsze budowanie. I bo wielu filmików jest takich w angielskich wersjach i często to są clickbaity. I serio, nie jest nie clickbait. Żaden clickbait. I tutaj zbudowaliśmy wcześniejszy pociąg, który jeździ. Widzicie, widzowie? Prawdziwy pociąg jeżdżący. Możecie tutaj wsiadać. Dobra, zatrzymiemy. No niech on sobie gdzieś pojedzie w dal. O kurde, jaki mam ping. Jakieś gówno mi się pokazało. No i najpierw sobie go zatrzymy fajnie. No i najpierw go trzeba zatrzymać. Tutaj mamy stację kolejkową, którą zbudowałem wcześniej. I teraz zajmiemy się pociągiem. Tak, zajmiemy się pociągiem. Tutaj mamy piękną stację kolejkową. I najpierw... Czekaj. Trzeba zrobić coś takiego. Tu wstawiacie sticky piston. No, trochę bloków wiecie, ja, ja wcześniej sam budowałem pociągi. Nie zawsze. Kurde, nie na tą stronę z- zrobiłem. Pa, tak. Tak robicie. Robicie tak. Nie, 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 nie. To źle wstawiłem jak coś. Widzowie. Tak robicie. Tak robicie. Tak. Tak. Tak, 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 tak. Potem robicie tak, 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 tak. Potem robicie tak. Potem tak. I potem wstawiacie dobra, lamy, wypierdalajcie stąd. No. Chyba. Robicie tak, tak. Miodek tutaj budujecie. Robicie sobie tak. Potem budujecie tak. Robicie tak. Tak, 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 tak. I tak, tak. Potem możemy sobie już puścić. Możemy potem puścić. I teraz zatrzymmy. No i teraz trzeba sobie zatrzymać fajnie. No to... No działa, budujemy tak trzy wagoniki. Na dzień dobry. Najpierw sobie zbudujemy pierwszy wagonik.
No, najpierw trzeba zaokrąglić ile dokładnie. Oj, trochę mi ścina tutaj. Może potem zadziała na sto dwadzieścia F P S-ów. Na szczęście... Dobra. Każdy buduje pociąg po swojemu. Ja buduję po swojemu, wiecie. Hmm. Jakoś tak zbudujmy. Jakoś tak trzeba. Potem trzeba tak. Chyba włączę dzień. Żebyście mieli... Dzień włączę, żebyście bardziej widzieli, bo możecie nic nie widzieć. Więc trzeba... Widzowie, kiedy budujecie pociąg, to nigdy nie rób czegoś takiego, bo wtedy pociąg nie pojedzie. Bo jeżeli robimy coś takiego, to on się zatrzymie i nie popchnie. I zawsze pamiętajcie o jednej ważnej zasadzie. Kiedy budujecie pociąg, to... To jakby tu powiedzieć, to zawsze połączaj z tym, bo wtedy nie, nie zadziała. Potem budujemy to. I już mamy drugi wagonik zaraz. Creeper, wypierdalaj z tego pociągu, nie, nie wpuszczę cię. Idź z tych torów, bo jeszcze cię potrącę tym. Co to jest? No co kurwa? Creative! Ja pierdolę, na Creative wybuchać mi tu. No to nie jest przyjemne. Nienawidzę lam. Mm.
Wypierdalaj mi stąd. Ja pierdolę, ja nie chcę, nie chcę mi się miecza wyciągać. No, to nie tak miało być. Robimy tak. No i zaraz ostatni wagonik leci. Potem go bardziej udekorujemy. No i ostatni wagonik budujemy. Widzowie, oczywiście możecie więcej wagoników zbudować. Więc ja, widzowie, buduję trzy wagoniki, żeby wam pokazać, jak się buduje pociągi, jak coś.
Na razie sobie to zniszczmy, bo widzowie, jak buduję w takim sposobem, to mi nie zawsze działa. Więc mi nie przeszkadza bez tego okienka, ale... Ale napiszcie w komentarzu, czy to wam... Czekajcie. Dobra. Jest prawie nasza budowla. Zaraz odpalimy ten piękny pociąg. I zrobimy też... Potem dołożymy wagoniki. Tutaj robimy tak. Potem robimy tak. No i już prawie gotowe, ale potem dodatki będą. Okej. Okay. Światło dodajmy, bo w nocnych pociągach są światła. Kuźde, no. No, na razie fajnie wychodzi, co nie? Co nie, widzowie? Ładny ten pociąg. Taki dowalony. Pana moją stację kolejek. Teraz sobie włączymy. Co? No i pociąg jedzie. Pociąg jedzie. Widzowie. Teraz go trzeba zatrzymać. Ja pierdolę, jakie lagi mam. Co to? Nie. Widzowie. Coś tu się właśnie odjebało.
Co tu się odjebało? Widzowie, co tu się odjebało, no? Co tu się odjebało? No i... Zatr... No i pociąg się zatrzymał. Ale to pierdolone gówno, jak zwykle. Z lagami. Widzowie, pociąg już jest gotowy. Ale możemy jeszcze do dodatki zrobić. I to będzie już na tyle. No to najpierw sobie zniszczymy to. Mm, dodajmy sobie tory i wagoniki. I to już będzie wszystko. Potem no, możecie napisać, czy wam się podobał odcinek. No i będzie, będzie dobrze na pewno. Pociąg wam zadziała. Tu jest od groma miejsc. No nie! Dobra. Już końcówka. No i końcowa fala. No i już koniec. No i teraz trzeba tylko tak zrobić. I już gotowe.
No, widzowie, jak coś to jedzie, tylko mam lagi, wiecie. Patrzcie. Spokojnie jedzie. Możecie powiedzieć, że jedzie, serio. No i teraz się naprawdę, dobra, teraz go tylko trzeba zatrzymać. Nie, no czemu to jest takie zlagowane? No i znowu zatrzymałem go. Widzowie, jeśli wam się podoba odcinek, to napiszcie w komentarzu, ile oceniacie ten pociąg. I w tym odcinku to będzie na tyle. Pa! I jeszcze zalecam jedno. Możecie wbić na mój serwer i napiszę wam w komentarzu.